Cześć, witam was na kolejnym odcinku na tym kanale, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Kipas Guys, tylko że w nowszą wersję i ta nowsza wersja jest po prostu przepiękna. Zobaczcie, jaki mały jest menu mod, tylko te cztery rzeczy są w menu modzie, czyli wszystkie skiny, wszystkie kroki, wszystkie emotki, wszystkie animacje. I ja wam pokażę to właśnie, tu są wszystkie najnowsze skiny z wersji 0.50.3 i zawsze chciałem przetestować tego skinka Block Dashera, którego może sobie przetestujemy, ponieważ na pewno nie będzie jednego odcinka z tego Kipas Guys z nowszej wersji. Może kiedyś się jeszcze pojawią takie odcineczki. Ja tego złotego banana też nie mam, ale go już nie będę testował. I wszystkie nowe emotki także są. No i też jakie skiny chciałem przetestować, to właśnie jest Bolt, więc sobie zakładam Bolta i tu nie gra się z botami, lecz z prawdziwymi ludźmi i wszyscy prawdziwi ludzie mogą myśleć, że serio Bolta dostałem, a ja go nigdy nie zdobędę na moim oryginalnym koncie. Więc dobra. Więc tak, myślę, że możemy zacząć. No nie, nie zagram w króliki, zagram tak po prostu w zwykłą giereczkę. I jest też jedna emotka zaczepki, która jeszcze nie wyszła do Stumble Guys i nie da się jej zdobyć, ale ja ją tutaj mam od twórców gry i zaraz wam to pokażę właśnie, zaraz wam to, mój drodzy, pokażę, że właśnie to nie jest fake i że serio tak można. Więc dobra, mamy floor flipa, oh my god, floor flip na pierwszą giereczkę. Ja przy mecie to puszczę tą animację i jak widzicie, tu są prawdziwi ludzie i serio. Ej, kroków i animacji nie założyłem. A nie, dobra, kroków tylko sobie nie założyłem. No dobra, ale właśnie to jest takie przepiękne, że mamy tego. Dobra, rzucamy złotym bananiarzem. I mój drodzy, to jest złoty bananiarz Jan. Tak, rzucamy tym bananem. Złotym. No dobra, a teraz, moi drodzy, przejdźmy trochę na wyższy poziom, ponieważ właśnie tutaj wdrapujmy się na to. Tutaj zostawimy bananka złotego dla kogoś. Hej, ktoś się poślizgnął na moim bananku. Nie wiem, czy to tak specjalnie ogólnie. <laughs> Wszedł. Dobra, a ja użyję mojej emotki zaczepki. Ol, śmigam furą. Właśnie ona jeszcze nie powstała do Stumble Guys i nie da się jej zdobyć ogólnie, ale ja ją mam od twórców gry oficjalnie. Nara. Nara. Niedługo ma wyjść mój chyba własny kod w sklepie twórcy. W kodzie twórcy właśnie, nie wiem, czy wyjdzie. O kurczę. To może już lepiej pójdźmy do mety, żeby nie było.
No dobra, ale ta aktualizacja 0.51 z nowymi rzadkości skinami mitycznymi będzie ponoć naprawdę kozacka. I będzie też jedna nowa mapa, czyli jeden nowy nerf. Blaster Base Zero, czyli mapa nerfa, tak jak w Fortnite, tylko że bez grawitacji. O, jakiś tu inny bolt biega jeszcze. Ale to spoko, że nawet mam wszystkie kroki, a mam tylko tyle koronek. Rzucamy złotym bananiarzem. Złoty bananiarz Jan. I mamy właśnie Space Race'a, no nie, najgorzej. Ej, złoty bananiarz Jan wylądował na Saturnie. Dobra, rzucamy kolejnego. Ej, ale ten Kipas Guys jest niezły w ogóle, ta nowsza wersja jest OP, po prostu przekozacka, mi się mega ona podoba. Dobra. Okej, i śmigamy tutaj, śmigamy. Wow, nie wiem właśnie, jak zdobyć tą emotkę zaczepki w oryginalnym Stumble Guysie. Dobra, my teraz tutaj lecimy. Dobra, ciekawe, czy da się mieć czerwony nick. Jeśli da się, to ustawię jak najbardziej. I złoty bananiarz Jan leci. O, wygrałem już. No to spoko, szybka gierka. I mamy mapeczkę Laser Tracer, czyli moją trzecią ulubioną mapeczkę w grze. Dobra, ja tu nie mam emotki pięchy, więc niestety, ale nie pobiję tu nikogo, a bardzo bym chciał, ponieważ chcę, żeby ludzie tutaj poodpadali. Przeżył, a nie, dobra, a nie, przeżył, przeżył. Jaki miś. Ten biały miś, nie? To jest biały miś normalnie z niego, biały miś. Dobra. O, spalił się. No to super, no to super gierka, nie? Po prostu super. A ja tu go nokautuję wślizgiem. No i sam się spaliłem w laserach, bo mnie zablokował typu. A dobra, a następnym skinem. O kurde, reklama. Ja normalnie to wykupiłem sobie za darmo pakiet bez reklam w oryginalnym Stumble Guys, ale tak to nie działa. Co to jest? Dobra. O! Mamy też postać, której jeszcze nie ma w Stumble Guys. Ej, to jest ciekawe. O, mamy influencera. Influencer. Influencer. Ale ten arbuz nie został jeszcze dodany do Stumble Guys. <gasps> Ej, to nieźle, możemy grać arbuzem. Dostałem arbuza jako pierwsza osoba na świecie w Stumble Guys. Dostałem arbuzika. Arbuz. Nie no, ale ten arbuz jest mega dobrym skinem. Według mnie, tak jak banan, tylko że arbuzowy banan. Ale te skiny są mega przepiękne, one mi się tak podobają. Chyba nigdy nie odinstalowywuję Kipas Guys, nie? Dobra, mamy floor flipa.
Przynajmniej w te wakacje nie odinstaluję, będę ciągle z niego odcinek nagrywał. I mamy, mój drodzy, arbuza. O kurde. Ej, tego się nie spodziewałem, że będzie na tej arbuz, bo to jest tak jakby beta 0.51, tylko bez mitycznych skinów. A może jeszcze nowe specjalne są? Oprócz influencera. W sumie nie wiem. No. Influencer jest tylko dla youtuberów, a ja jestem youtuberem dobrym. Nie no, w sumie niedobrym, nie jestem aż taki popularny, nie? Żeby nie było, dobra. O kurde. Przeżyliśmy te uderzenie. Czemu mam taki nick dziwny? Ej, w ogóle coś się zbagowało. W ogóle ciekawe, co myślą ludzie ci, że ja mam arbuza. Pewno myślą, że no gram na becie, no. Może tak być. Że ludzie po prostu tak myślą. <laughs> Złotego bananka im tu postawiłem. Złoty bananek. Dobra, to jest złoty bananasian. Ale ten arbuz jest super. Lepszy od banana według mnie. No co ten pikselowy orbit mnie bije? Co mnie bijesz? Dobra. A ja się śmigam. Śmigam se. Zobaczcie, śmigam się, śmigam se. To, ej, czy ten bananek serowy nie zdążył? Ten w przebraniu, ten bananek nie zdążył? Ej, nie zdążył chyba. Nie ma go tu z nami, więc no, ten bananek nie zdążył. Dobra, następna mapeczka się losuje. Ale ten arbuz jest przekozackim skinem, naprawdę. Lost Temple. Dobra, a ja jestem tak podjarany tymi nowymi skinami. Masakra. Ciekawe, czy ten arbuz będzie darmowy. Pewno nie, bo w oryginalnej wersji jeszcze go nie ma. No chyba, że jest, ale nie da się zdobyć. No, a ja go mam. Nie? A ja go mam, dobra. Teraz go tutaj lecimy. Go tu i tu się śmigamy. Aha, spadłem z klocka, o kurde. Kurde bele, teraz musimy szybko to przejść. Szybko idziemy, szybko idziemy, dobra. Go tutaj, go tutaj, go tutaj. Go, idziemy przez te rękawice, przez te piąchy. Ja przy mecie zrobię tą zaczepkę. No. Jeśli zdążę. Dobra. Robię. O kurde. Dobra, zdążyłem wejść na metę. Easy, zdążyłem wejść, mój drodzy. Ten odcinek chyba nieco dłuższy będzie, bo jeszcze ostatnia rundeczka może będzie jednym skinem. Dobra, jaki teraz mapka? Jaka ostatnia mapka na finał? To będzie Lava Rush. O kurde, Lava Rush na finał. No nie spodziewałem się tego po prostu. Nie spodziewałem się, mój drodzy, ale jesteśmy arbuzem, więc arbuzy zawsze wygrywają, ponieważ arbuz to mój ulubiony owoc. Czemu nikogo nie walnęło? Dobra, ja tu banana postawię, który wpada do lawy tego złotego. Właśnie.
Dobra, więc my sobie przechodzimy boczkiem. My sobie boczkiem przechodzimy tutaj, widzowie. Dobra, idziemy teraz tędy. Teraz próbujemy robić takiego trika. Nie wiem, czy usunęli go już, ale chyba nie. Że stąd tam da się wskoczyć. Dobrze! Chciałem emotki buta użyć, tylko mi nie zadziałała. Dobrze. No i już jestem przy mecie i sobie śmigamy teraz. Sobie śmigamy, mój drodzy. Zobaczcie. Teraz sobie śmigniemy. Bo ja już przy mecie jestem. Ej, arbuzy zawsze wygrywają, bo są górą. Arbuzy są górą, mój drodzy. O! No chłop ze mną wygrał. Jakie dziadostwo, no ja powinienem to wygrać. Dobra, już nie czekam więcej przy mecie, bo wiem, że to już mi nic nie da. Chciałbym mieć najwięcej koronek. Ale dobra, wybierzmy sobie teraz, czy są tu jeszcze jakieś nowe skiny na przykład. Jakieś specjalne. Są tu jakieś specjalne? Nowe? Senseia Fire Fista nie mam. Golden Robota. To może załóżmy sobie... O, Influencer. Dobra. Influencer sobie zakładam. Aha, za 100 klejnotów mogę zmienić. O, mam koło darmowe. Dobra, mój drodzy, kręcimy kołem szczęścia. Tylko oczywiście teraz mi się nie poszczęściło, ponieważ dostałem 10 klejnotów. No i niestety, dobra. Ale mój drodzy, tak. Zagramy sobie jeszcze jedną partyjkę, myślę, tym influencerem. Może na Splodin Sharks, na tym turnieju. Albo nie. Na legendarnym Block Dashu. Na legendarnym Block Dashu myślę, że będzie całkiem spoko, mój drodzy. W ogóle to po polsku piszę legendarny Block Dash. Dopiero teraz to zauważyłem. Więc tak. No bo jestem mega ciekawy po prostu, jak ten influencer działa. Jak ten po prostu influencer ma takie mechaniki, jak on się rusza i tak dalej, i tak dalej. Właśnie to chcę dzisiaj też przetestować, bo nie wiem, dlaczego ja mam taki nick. Kroków sobie nie dałem, ale dobra, mamy influencora, influencor. I rzucam złotym bananem. Złoty banan. Złoty banan. Ej, ten złoty banan jest OP. On mega dobrze działa w ogóle, mega dobrze. Mega dobrze, dobra. Let's go, mam influencora. I co, ludzie mi zazdroszczą tego influencora. Ludzie mi zazdroszczą. W sumie. No co za typ? On mnie pobił. Ale ja mu się nie dam. No i zginąłem, tak. No więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się spodobało, oczywiście nie zapomnijcie łapki do góry, subskrypcję na tym kanale. Okej, no i się żegnamy. Pa, pa.